Mnożymy ułamki, które są i dodatnie, i ujemne. Możemy powiedzieć, mnożymy liczby dodatnie i ujemne. No i teraz co tu mamy? Ujemny razy ujemny da mi dodatni, ale po kolei. Najpierw zamieniam na ułamek niewłaściwy. 9 razy 2, 18, dodać 2, czyli mamy minus 20 dziewiątych razy minus 3 piąte przepisuję. Co mi się skróci? Skróci się trójka z dziewiątką przez 3 i 20 i 5. 20 podzielić na 5 to jest 4, 5 podzielić na 5 jest 1. Ujemny razy ujemny da mi dodatni. 4 razy 1 jest 4, 3 razy 1 3. 4 trzecie, co mi daje 1 całą i 1 trzecią. Kolejny przykład. Mamy pierwszą liczbę dodatnią, ale i tak musimy zamienić ją na ułamek niewłaściwy. 4 razy 5, 20, dodać 1, 21 piątych, podzielić i w nawiasie 3 razy 2 jest 6, dodać 1, 7, czyli minus 7 trzecich. To się równa 21 piątych przepiszemy razy odwrotność tej liczby, czyli minus 3 siódme. To się równa, skróci się 21 i 7 przez 7. 21 podzielić na 7 to jest 3, 7 podzielić na 7, 1. 3 razy 3 będzie 9, 5 razy 1 jest 5 i pamiętam o ustaleniu znaku. Dodatni razy ujemny da mi ujemny. Jeżeli wyłączymy całości, to będzie minus 1 cała, 5 w 9 się zmieści raz i zostały jeszcze 4 piąte. No i kolejny przykład, który tutaj sobie zrobimy. Znowu muszę zamienić ułamek na ułamek niewłaściwy. 4 razy 3, 12, dodać 3, minus 15 czwartych razy, tu będzie minus 8 dziesiątych. To się równa. 4 i 8 się podzieli przez 4, 4 przez 4, 1, 8 przez 4, 2. 15 i 10 się dzieli przez 5, to tu mamy 3 piątki, tu 2. Mogę dwójkę jeszcze z dwójką skrócić, 2 przez 2 i zostanie 3 razy 1 to jest 3, 1 razy 1, 1. Uwaga, ujemny razy ujemny, wynik jest dodatni. No 3 pierwsze to nic innego jak 3 całe.
Kolejny przykład. Mamy liczbę tutaj mieszaną i ułamek dziesiętny. Znowu zamieniam na ułamek niewłaściwy, czyli minus 3 razy 2 jest 6, dodać 2, 8 trzecich razy. Tutaj mamy w ułamku zwykłym minus 3 dziesiąte. No jak zauważę, trójka z trójką się skróci, tu będzie 1 i tu 1. 8 razy 1 jest 8, 1 razy 10 jest 10. O, mogłam jeszcze przez 2 skrócić. I teraz ujemny razy ujemny mamy wynik dodatni, to skrócimy jeszcze przez 2 i mamy 4 piąte. Tu nie zauważyłam. Kolejny przykład. Znowu tu muszę zamienić na ułamek jaki niewłaściwy. Mamy 3 razy 8, 24, dodać 1, 25, ale minus 25 trzecich. Zamiast podzielić, przypominam, mnożymy przez odwrotność drugiego ułamka, czyli razy 6 piątych, to się równa. 25 i 5 się skróci, tu jest 1, tu jest 5. 3 i 6 się skróci, tu jest 1, tu jest 2. 5 razy 2 będzie 10, 1 razy 1 jest 1. Patrzę na znaki, mam jedną liczbę ujemną, czyli wynik ujemny. Minus 10 pierwszych, czyli minus 10 całych. No i ostatni przykład, to się równa. Tutaj znowu muszę zamienić na ułamek niewłaściwy, bo mam liczbę mieszaną. 6 razy 2, 12. 12 dodać 5, 17 szóstych. Najpierw napiszemy podzielić, zamienimy na ułamek zwykły, minus 34 dziesiąte. To się równa 17 szóstych sobie przepiszę. Dzielenie zamieniam na mnożenie przez odwrotność drugiego ułamka, czyli razy minus 10 34. I to się równa. Co się skróci? 17 i 34. Tu będzie 1, tu będzie 2. 10 i 6 się skróci przez 2. 6 podzielić na 2 jest 3. 10 podzielić na 2 to jest 5. No i mnożymy. 1 razy 5 jest 5. 3 razy 2 jest 6. Patrzę, dodatni razy ujemny daje ujemny. Tu jeszcze może przypomnę, że jak zamieniamy ułamki dziesiętne na zwykłe, to możemy zapisać tą liczbę, którą tu mamy i w mianowniku, jeżeli mamy jedno miejsce po przecinku, to w mianowniku jest 10. Tutaj też jest 3 dziesiąte. Zobaczcie, tu przepisałam tą liczbę 34, jedno miejsce po przecinku, czyli mamy dziesiąte, 3, 34 dziesiąte.